Witam Państwa serdecznie. Dzisiejsze pytanie Q and A, jakże popularne. Jak rozpoznać u siebie insulinooporność? Powiem tak, szukamy w internecie, wszędzie znajdujemy insulinooporność. Insulinooporność to taka plaga naszych czasów. Co to jest insulinooporność? Insulinooporność to zmniejszona wrażliwość organizmu na działanie insuliny. Skąd się bierze? Bierze się stąd, że po prostu jemy za dużo węglowodanów. Jak rozpoznajemy? Najczęstsze, może to trochę taki błąd poznawczy, to przyrost wagi ciała, trudności ze spadkiem wagi ciała, pomimo tego, że pacjenci w ich mniemaniu ograniczają ilość spożywanych węglowodanów. Powiem tak, insulinooporność w moim odczuciu, stan cukrzycowy rozwija się powoli, rozwija się podstępnie, dlatego warto zwracać uwagę na stan swojego organizmu, warto po prostu wychwytywać wczesne objawy, więc jeżeli nie możesz schudnąć, większość tkanki tłuszczowej odkłada się na brzuszkach i na, w okolicy pośladków, tyjesz albo twoja waga stoi w miejscu, pomimo że ciągle z nią walczysz, pomyśl o insulinooporności. Jeżeli doświadczasz napadów głodu, rozdrażnienia, niepokoju wewnętrznego, pomyśl o insulinooporności. Jeżeli zasypiasz pod biurkiem, tak dosłowny, po zjedzeniu obfitego posiłku węglowodanowego, jeżeli po tym obfitym posiłku o niczym innym nie myślisz, tylko o położeniu się spać, to mogą być właśnie, to może być objaw insulinooporności. Jeżeli masz problemy z pamięcią, z koncentracją, z mgłą mózgową, to też można wytłumaczyć insulinoopornością. Jeżeli zauważasz którykolwiek z tych objawów u siebie, tyjesz, masz zaburzenia koncentracji, jesteś senny, zmęczony i nic się nie chce, to zanim trafisz do psychiatry, to proponuję wykonanie testu doustnego obciążenia glukozą i insuliną i pomyślenie o insulinooporności. Insulinooporność u pacjentów to taki stan niechęci do niczego. Często trafiają moi pacjentki do psychiatry z objawami depresji. Łatwo pacjenta wstawić w szufladkę depresja, a może warto pomyśleć o tym, żeby najpierw zlikwidować przyczynę tych, tego właśnie stanu, o czym Państwu powiem w kolejnym odcinku, jak przełamywać insulinooporność. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie mój kanał na YouTube i zapraszam do kolejnych odcinków. I cieszcie się życiem.